Nie jest w porządku, że jesteś słabym przegrywem. To kłamstwo, które zostało ci wciśnięte przez świat. Jesteś jaki jesteś i się nie zmieniaj. Błąd. To jest moralnie nieakceptowalne. Wiesz dlaczego? Ponieważ masz potencjał do bycia kimś znacznie więcej, a marnowanie go jest przestępstwem. Pozwolenie sobie na niewykorzystanie całego dostępnego potencjału szkodzi tobie, szkodzi twojej rodzinie i boli świat, bo niszczy całą strukturę wokół ciebie. Czy tego właśnie chcesz? Nie zwracam uwagi na nic innego poza moją pasją. Wczoraj był mecz piłki nożnej. W normalnym społeczeństwie ludzie jarają się tym, żywo dyskutując, oceniając wszystkich na boisku. A ja po prostu nie mogę, nie potrafię, jestem inną osobą. Kiedy wszyscy gadają o bzdurach, ja w głowie liczę swoje zwycięstwa, sumuję kwoty. To moje życie, sekwencje wykonane na treningu i liczby, nic innego. Nie zostałem stworzony do zwykłego życia. Jestem cholernie zarozumiały, ale jeśli podejdziesz i mnie pokonasz, stanę przed tobą. Stanę przed wszystkimi, mówiąc, że mnie pokonałeś. A następnym razem to ja cię pokonam. I na tym polega życie. Każdy z nas w pewnym momencie na swojej drodze mierzy się ze stratą. Każdy z nas coś stracił, ale jednocześnie sądzimy, że to idealna wymówka, by nic nie robić albo dostać coś za darmo. Musisz przestać opuszczać ręce, włożyć wysiłek, ciężko pracować, przejść przez walkę i zdobyć to, na co zasługujesz. Nie narzekaj, nie płacz jak dziewczynka, tylko zabierz się do roboty. Ludzie potrzebują sensu, by wstać rano, potrzebują celu, by działać, ale rzadko zatrzymujemy się, by zdać sobie sprawę, że te rzeczy są z nami obecne. Trzymają się nas mocniej, niż możesz się spodziewać. Widzisz, one nigdy nas nie opuszczają, ponieważ samym sensem jesteś ty. Więc jeżeli budzisz się rano i nie chcesz czegoś zrobić, to znaczy, że nie dbasz wystarczająco o siebie. Jest mnóstwo ludzi, którzy mają zdolności, ale po prostu odmawiają zejścia z kanapy, a to właśnie to daje im przewagę. Więc kiedy chcesz coś zrobić, twój umysł mówi nie, a ty odpowiedz, to po prostu rzecz, którą robimy. Ponieważ aby dostać się tam, gdzie chcesz, musisz włożyć niewyobrażalną ilość bólu mentalnego. Musisz przyzwyczaić się do tego, że częściej będziesz robić to, czego nie lubisz, niż to, co lubisz. Tyle w temacie. To twój nowy styl życia, ale kiedy będziesz to powtarzać, powtarzać i powtarzać, to staje się jak oddychanie. Nie chce mi się tego robić, ale ponieważ tak pragnę tego rezultatu, zrobię to. Otrzymuję wiele pytań od ludzi, gdzie proszą mnie o pomoc, wsparcie, więc pytam ich, czy jesteś gotowy pomóc sobie samemu? Większość odpowiada, że pracowała ciężko. Jestem zwolennikiem bycia swoim własnym bohaterem, a nie bycia przymilaczem. Wielu z nas wierzy, że pracuje znacznie ciężej niż w rzeczywistości. Myślimy, że jeżeli wstaliśmy wcześniej przez 4 dni, to zasłużyliśmy na coś więcej. Kłamstwo. Twoim zadaniem jest porzucić mentalność uprawnionego do czegokolwiek.
Wierzcie mi lub nie, większość z nas nie pracowała tak ciężko, jak myślimy. Zrozum jedną ważną rzecz. Jeżeli chcesz sobie pomóc, nie licz na pomoc innych. Jeżeli chcesz wygrać, to bardzo proste. Musisz podjąć decyzję, że nie będziesz taki jak wszyscy inni. Nie będziesz robił tego, co oni, nie będziesz żył tak, jak oni żyją, nie będziesz jadł tego, co oni jedzą, nie będziesz pił tego, co oni piją, nie będziesz wykonywał pracy, jaką oni wykonują. Codziennie wstajesz i robisz wszystko, co w twojej mocy, aby ten dzień był zwycięski. To jest cały sekret. Wiesz, co się wtedy stanie? Stworzysz serię zwycięstw. Kiedy będziesz to robił wystarczająco długo, tworząc te małe serie, zaczniesz łączyć te zwycięstwa i tworzyć nowe nawyki. A kiedy dojdziesz do punktu, w którym codziennie automatycznie wygrywasz, wtedy wygrywanie nie jest już czymś, do czego aspirujesz. To najzwyczajniej w świecie staje się twoją naturą. Nie bądź tym, za kogo się podajesz, bądź tym, kim naprawdę chcesz być. Trenowałem samotnie przez 99% mojego życia. Nikt nie klepał mnie po plecach. Wykonywałem całą pracę sam. Mogę wydobyć tę energię natychmiast, kiedy potrzebuję, ponieważ kiedy trenujesz sam i żyjesz sam przez wiele lat w tym nieszczęściu, to jesteś w stanie wyjść z najciemniejszej jaskini. Słuchaj, nikt nie może mnie zmotywować. Mam życiorys pełen pieprzonej motywacji, dlatego kiedy czuję się przygnębiony, mówię sobie: chwila, znasz całą prawdę, znasz ciemność tych cholernych lochów oraz demony, które latają w twoim umyśle. Nikt nie był na tyle odważny, by podnieść ten ciężki plecak, łódź, kłodę, żeby dostać się tam, gdzie ty. To byłeś ty i tylko ty. Nie było klepania po plecach przy tym 300 kilometrze. To byłeś ty. Nie było klepania, kiedy miałeś ciężkie dzieciństwo. To byłeś ty. Nie było uśmiechów, gdy potrzebowałeś pomocy. To byłeś ty. Nie było żadnego zespołu. To byłeś ty. Nie było mamy i taty, którzy budziliby cię, mówiąc, że dasz radę, że możesz być lepszy, próbując zbudować wiarę. To są rzeczy, które wydobywają mnie z problemów. Dlatego kiedy znowu będziesz potrzebować się zainspirować, wróć do umysłu. Wtedy zdasz sobie sprawę, ha, nie potrzebuję tego. Stworzyłem potwora, który jest gotowy na największy ból. Nie bój się odrzucenia przez innych. Trzymaj się swoich zasad, ponieważ strach tylko wyniszcza duszę i sprawia, że to, co tworzysz, staje się takie jak wszystko inne. Ale kiedy myślisz, nie będę sobą, nie, będę sobą, będę doceniał to, co mnie różni, będę odważny i pewny siebie, to właśnie tacy ludzie zmieniają świat. Jeżeli nie mają tego, czego chcesz, nie słuchaj tego, co mówią. Nie ma większej straty czasu niż usprawiedliwianie swoich działań przed ludźmi, którzy mają życie, którego nie chcesz. Istnieje wiele hierarchii do zdobycia. Jeżeli nie uda ci się w jednej, spróbuj w innej, ale chodzi o to, że nadal starasz się dążyć do szczytu. Bez przerwy. Bo co zrobisz, jeśli nie będziesz dążył do szczytu? Będziesz się tylko bezcelowo męczyć i narzekać na swoje życie, co tylko uczyni cię nieszczęśliwym, zgnuśniałym człowiekiem. Nie będziesz nikomu potrzebny. Nie będziesz przydatny w kryzysie. Nie obchodzi mnie, co zamierzasz zrobić, ale idź i zrób coś ze sobą na miłość boską.
Bądź uczciwy, pracuj i dąż do szczytu, cokolwiek to jest. Następnie staw czoła sobie jak na dobrego człowieka przystało i bądź światłem dla tej planety, zamiast być dla niej zmorą. Jeżeli przytrafiły ci się trudne rzeczy, to przykre i być może to nie jest twoja wina. Ale co zamierzasz teraz zrobić? Dokąd zmierzasz? Czy chcesz pozostać w miejscu, w którym jesteś teraz? Wygrywaj mimo wszystko i udowodnij, że możesz zwyciężać, nawet gdy wszystko jest przeciwko tobie i masz słabe karty. Nie możemy dostać nowej ręki. Musimy grać kartami, które mamy, zamiast liczyć na to, że krupier będzie dla nas łaskawy. Więc co robisz ze swoją słabą ręką? Jedyne co możesz, to grać nią jak najlepiej potrafisz. Mamy dwie główne opcje w życiu. Możemy zaakceptować istniejące warunki lub wziąć odpowiedzialność za ich zmianę. Wiele osób chce się wyłączyć z brania odpowiedzialności. Wolą tylko mówić o problemach. Za każdym razem, gdy ich spotkasz, będą opowiadać ci tę samą bajeczkę w kółko. Jest mi tak źle, szef nie daje mi podwyżki, nie pójdę na trening, bo wszystko mnie boli. Nie, to jest całkowicie nie do zaakceptowania. To ja doprowadziłem się do tego miejsca i to ja się stąd wydostanę. Tak zrobię. Tak zrobię to mimo wszystko. Nie będę ofiarą na własne życzenie. System rozstawi pułapki dla osób. Przedstawi ideę emerytury, zapewniając korzyści, dając możliwość bezpiecznej drogi. Dlaczego? Ponieważ chcą, aby ludzie pracowali dla nich. Nie chcą, aby ludzie realizowali swoje własne marzenia i uciekli. Chcą to tak ustawić, abyś pozostał. Pozostał w jakimś niezadowalającym świecie. Rozejrzyj się po wszystkich tych, którzy tego nie zrobili i zobacz nędzę, w której się znajdują i naucz się, że nie chcesz być jak oni. Większość ludzi utknęła w tych wzorcach, definiują siebie tym, co odgórnie im wmówiono. Zaczynają coś, a potem szybko rezygnują. Nagle zdajesz sobie sprawę. Okej, zaczynałem coś, a potem rezygnowałem. Teraz już wiem. Zaczynałem rzeczy i rezygnowałem, co dało mi okropne poczucie żalu. Zdefiniowałem siebie tym. Czy możesz przetrwać to, co tymczasowe? Jeżeli możesz przetrwać tymczasowy ból, po drugiej stronie tego bólu poznasz swoje inne ja. To inne ja tworzy inne życie. Dla większości z nas problem polega na tym, że myślimy, iż wszystko jest stałe. Tak naprawdę cały wszechświat płynie. Ale przez to, że uważamy, iż jest to stałe, podejmujemy te same decyzje na podstawie tymczasowych warunków. Nawet nasze ciała poza duszami są tymczasowe. Wszystko pożyczamy. Jeżeli twoje ciało nie jest trwałe, to twój problem również nim nie jest, twój ból też nie jest trwały. Musisz stworzyć inną relację z bólem w swoim życiu. Dla większości ludzi ich relacja z bólem i niedogodnościami polega na unikaniu. Ale jeśli moglibyśmy sobie powiedzieć, że po drugiej stronie tego jest inne ja, wtedy dostrzeżemy zmianę. Jeśli padał deszcz o 3:00 nad ranem, pierwszy instynkt mówił, żeby nie wychodzić na zewnątrz i nic nie robić. Ale to właśnie wtedy musiałem wyjść na zewnątrz. Wszystko, co było okropne w moim życiu, co zwykle bym odrzucił, mówiąc, że to jest nieludzkie dla większości, musiałem zrobić. Tego potrzebuje każda wybitna jednostka. Moim zadaniem było wymyślić kogoś, kto może znieść każdy ból, każde cierpienie, każdy osąd. I taki jest cel.
W tym miękkim społeczeństwie jest tyle fałszu, kłamstwa, ale chcę, byś postarał się wsłuchać w prawdę. A prawda nie leży w tych 20%. Prawda jest w tej innej części twojego mózgu, która mówi: słuchaj, marnujesz mnóstwo potencjału. Mam jeszcze 80% możliwości, z których nie korzystamy, bo w tych 80% jest cierpienie, ból, porażka, wątpliwości, ciemność, a potem mnóstwo światła. Ale żeby dotrzeć do tego światła, musisz przejść przez to wszystko. Ta przestrzeń od 20 do 100% nie jest fajna. Jest okropna. Żeby dostać się tam, nie potrzebujesz żadnych sztuczek. To nie jest żadna magia. Potrzebujesz bardzo prymitywnego sposobu myślenia, a brzmi on: po prostu musisz to zrobić. Często ludzie wierzą w pewne rzeczy, ale zachowują je dla siebie. Nie dzielą się nimi. Jeśli naprawdę w to wierzysz i zaczniesz o tym mówić, tworzysz prawo przyciągania, które może przekształcić to w rzeczywistość. Ludzie chcą znaleźć swoją pasję, ale nie znajduje się jej, tylko się ją tworzy. Tworzysz ją, stając się dobry w czymś, a żeby stać się dobrym, zaczynasz od robienia czegoś, w czym jesteś słaby. Potem stajesz się dobry, zaczyna ci się to podobać, a ludzie pytają, jak znalazłeś swoją pasję? Odpowiedź brzmi, zacząłem, kiedy byłem w tym słaby i nie poddałem się. Ostatnio poszedłem biegać i spotkałem pewnego gościa. Mija mnie, potem wraca, dogania mnie, zaczynamy się zrównywać i podczas biegu przedstawia mi całe swoje cholerne CV. Opowiada o całym swoim życiu, o wszystkim, co zrobił, jak był w tym dobry. Dochodzi do momentu, kiedy mówił, że ukończył studia ze świetną oceną. Zapytałem go, co dalej? Spojrzał na mnie zdumiony, nie wiedząc co odpowiedzieć, więc nastała chwila ciszy, a potem odpowiedziałem, gratulacje. Ale znowu zadałem pytanie, co dalej? Bo jeżeli masz długą listę rzeczy, które chcesz osiągnąć w życiu, a potem usiądziesz zadowolony z siebie, opierając się na swoich osiągnięciach i mówiąc wow, to działa jak ciepły, wygodny koc, drewniany domek z kominkiem w środku. Nie chce ci się już nic więcej robić. Wiele z nas ma ściany pełne certyfikatów, trofeów, plakietek i inne tego typu rzeczy. Ja wszystko to schowałem do magazynu. A wiesz po co? Po to, by służyło mi to jako przypomnienie, że mam jeszcze wiele do zrobienia. Wielkość osiąga się każdego dnia. Zapomnij o przeszłości. Kiedy popełniasz błędy, one się sumują. Jeden błąd prowadzi do kolejnego, co prowadzi do kolejnego i kolejnego i tak oto doprowadza się do spirali destrukcji. Ale wiesz co? Także pozytywne rzeczy się sumują. Dobre decyzje, małe poświęcenia, które podejmujesz każdego dnia. Codziennie postaraj się zrobić tą jedną małą rzecz. Niech to będzie twoja nagroda.
Jedna malutka rzecz. Nie rzucaj się od razu na głęboką wodę. Ciesz się z tego, że przesuwasz granice, choćby tylko odrobinkę, w kierunku tego, co chcesz osiągnąć. To nie zdarzy się w jeden dzień. Jesteś jedną decyzją od zmiany swojego życia. Musisz zaakceptować, że wystarczy jedno nowe spotkanie, jedna nowa relacja, jeden nowy kontakt, jedno nowe działanie, jedna nowa decyzja, jeden nowy telefon, aby zmienić swoje życie z obecnego miejsca w zupełnie inne. I jestem przekonany, że wiesz, jaka to jest decyzja. Na pewno jest coś, nad czym przez ostatni czas się wahałeś. Pewnie to ukrywasz. Ale najpierw przyznaj się do tego i przejdź do konkretów. Jest kontakt, który musisz nawiązać, prawda? Jest praca, którą musisz rzucić. Jest związek, w który musisz się zaangażować, a może jest relacja, którą musisz zakończyć. Nieważne, jak ciężkie się to wydaje. Nie wiem, co to jest, ale wiem, że jest decyzja, którą musisz podjąć, aby przejść na kolejny poziom, tak jak wiem, że to prawda dla mnie, ponieważ decyzje kształtują nasz los, kiedy są wspierane przez solidne działanie. Nadzieja jest bzdurą, totalną bzdurą, ponieważ nie masz jej w swoich rękach. Nie możesz kontrolować nadziei, ale kiedy masz wiarę, wiarę budujesz przez ciężką pracę i poświęcenie. To coś, o czym wiesz, na co cię stać, ponieważ wielokrotnie byłeś tam w tych ciemnych czasach. Dlatego wciąż wracałem na treningi do Navy Seals i podejmowałem różne wyzwania. Nie dlatego, że miałem nadzieję, iż treningi staną się łatwiejsze, ale dlatego, że wierzyłem, iż dam radę. O to tak naprawdę chodzi w życiu. Nie zamarzaj, nie uciekaj, lecz eksploruj. Choć narażasz się na ryzyko, zdobywasz wiedzę. A bez naszej decyzji jako gatunku, że eksploracja przewyższa ucieczkę czy zastyganie w bezruchu, nie mielibyśmy tak nieproporcjonalnie rozwiniętej kory mózgowej. Eksploracja pozwala opanować sytuację, tak że możesz zapanować nad czymś takim jak ogień, zamiast tylko się go bać. To właśnie robisz, kiedy się boisz. Składasz ofiary nieznanemu w nadziei, że wydarzą się dobre rzeczy. Więc w pewnym sensie, kiedy stoisz przed czymś strasznym, niepewną przyszłością, która nas czeka, przed czymś, czego się boisz, nie masz innego wyboru. Bo czego tak naprawdę do diabła się obawiasz? Najwyżej wrócisz i spróbujesz znowu, i znowu, i znowu, i znowu. Po prostu spróbuj. Jeżeli jesteś zdyscyplinowany jak naostrzony miecz, jak dobrze utemperowane ostrze, wtedy możesz odważnie działać w świecie. A jeśli nie znalazłeś jeszcze swojej pasji, powiedziałbym, nie czekaj, aż ją znajdziesz, bo możesz nigdy jej nie odnaleźć. Wybierz coś i skoncentruj się na tym. Jeżeli będziesz działał zdecydowanie, stanowczo przez kilka miesięcy, a nawet lat, a potem odkryjesz, że to nie była rzecz dla ciebie, to i tak nie będzie strata. Nie będzie! Ponieważ najczęściej dążenie do zdobycia jakiejkolwiek wiedzy się opłaca, nawet jeśli nie przyniesie efektów w sposób, którego początkowo oczekiwałeś. Mówiąc sobie, że nie musisz bardziej się starać, że nie musisz robić więcej w swojej pracy, że nie musisz być bardziej zdyscyplinowany w sposobie, w jaki żyjesz, tak naprawdę kłamiesz, bo wiesz, że możesz zrobić więcej.
Wiesz, że możesz być lepszy. To jest prawda. Prawda, która cię zżera. Wiele osób ma pomysł lub marzenie i rezygnuje z niego. Nie, nie rób tego. Pracuj nad tą rzeczą, aż zacznie przynosić efekty. Większość rzeczy nie dzieje się tak szybko, jakbyśmy tego chcieli. Posłaniec nieszczęścia może cię odwiedzić i przywitać się z uśmiechem na twarzy. Może przyjść i uderzyć cię prosto w twarz. Jest mnóstwo rzeczy, które mogą wpaść znienacka i przerwać twój rytm. To w porządku. Nie bierz tego do siebie, po prostu zaakceptuj. To nazywa się życiem. A następnie kontynuuj pracę. Nie przestawaj pukać, bo to jest twoje. I w końcu tam dotrzesz. Czyjej zgody potrzebujesz? Weź długopis i zacznij na nowo pisać swoją historię. Co z tego, że doświadczyłeś znęcania się? To teraz wszystko są twoje supermoce, ponieważ jesteś osobą, która przeszła przez to i wyszła po drugiej stronie jako silniejsza osoba. Masz więcej odporności, jesteś bardziej zaradny niż ludzie, którzy nie doświadczyli przeciwności. To jest rzeczywistość. Jesteśmy bardziej odporni, emocjonalnie silniejsi, psychicznie twardsi i możemy sobie poradzić z dużo większymi trudnościami. Ale najpierw musimy porzucić mentalną kulę, którą niesiemy. Nikogo nie obchodzi, co czujesz. Czasami musisz się po prostu zebrać, bo życie potrafi naprawdę zawładnąć twoim umysłem. Kiedy to się dzieje, wszystko się sypie, twoje cele, ambicje, wszystko idzie w diabła, a następnie się u nich zadomawia. W życiu przechodzimy przez różne rzeczy. Czasem twój chłopak czy dziewczyna z tobą zerwie. Co z tego? Przejdź z tym do porządku dziennego. Nie chcą cię już. Trudno, może oblałeś egzamin, na który ciężko się uczyłeś. Co z tego? Oblałeś ten cholerny egzamin. Przebolej to i idź dalej. Nie pozwól, aby życie zawładnęło twoim umysłem. Pracowałeś ciężko w robocie, aż nagle awans dostaje ktoś inny. Może to dlatego, że lepiej podlizuje się szefowi. Co z tego? Przejdź z tym do porządku dziennego. Życie zawładnie twoim umysłem, jeśli na to pozwolisz. Przejmij nad nim kontrolę, bo inaczej okoliczności zrobią to za ciebie.
Potrzebujesz jeszcze więcej motywacji? To koniecznie klikaj w odcinek z mowami motywacyjnymi Davida Gogginsa.